Z wiarą wejdźmy w przeżywanie tej Eucharystii, którą Bożemu Miłosierdziu z prośbą o wieczną szczęśliwość powierzamy naszego kolegę, bohaterskiego będzińskiego policjanta, świętej pamięci sierżanta Grzegorza Załogę.
Polecam naszej pamięci tragicznie zmarłego na służbie sierżanta Grzegorza Załogę słowami poetki Wisławy Szymborskiej. Umarłych wieczność dotąd trwa, dokąd pamięcią im się płaci.
Czytanie z Księgi Mądrości. Noc wyzwolenia oznajmiono wcześniej naszym ojcom, by nabrali otuchy, wiedząc niechybnie, jakim przysięgom zawierzyli. I lud Twój wyczekiwał ocalenia sprawiedliwych, a zatraty wrogów. Czym bowiem pokarałeś przeciwników, tym uwielbiłeś nas, powołanych.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim za uczestnictwo w dzisiejszej mszy. Szczególne słowa podziękowania kieruję w stronę rodziców Grześka, pani Krystyny i pana. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu generałowi Kazimierzowi Swarzewskiemu, który, jak powiedział ksiądz Andrzej, jest od początku na tych uroczystościach i który jest inspiratorem wielu dzieł ku czci Grzegorza. Słowa podziękowania za uczestnictwo kieruję w stronę celebrującego dzisiejszą mszę księdza biskupa Piotra Skuchy. Serdecznie dziękuję za przybycie przedstawicielom Sejmu i Senatu. Dziękuję serdecznie za przybycie władzom Starostwa Powiatu, miasta Będzina, miast i gmin powiatu będzińskiego. Dziękuję serdecznie za przybycie i za uczestnictwo delegacji szpitala MSW z Katowic, które nosi imię Grzegorza Załogi. Dziękuję wszystkim za to, że potraficie przybyć i wspominać Grześka.
Jestem przekonany o tym, że ta piękna tradycja, ten piękny gest katolickiego i policyjnego zachowania będą dalej kontynuowane, a pamięć o Grzegorzu nigdy nie zaniknie. Cześć jego pamięci. Po zakończeniu mszy przedstawiciele Komendy Będzińskiej, policjanci udadzą się na grób Grzegorza, aby złożyć kwiaty i zapalić znicz. Bóg zapłać.